No, kolejny odcinek Agario. Właśnie, o, witam. <laughs> Na starcie spotkałam Polskę. Dzisiaj nagrałam kolejny odcinek Agario, bo nie było odcinka. O Jezus, ale mnie wystraszył. Kolejny odcinek z tego Agario. Nagrywam to kolejny raz, bo nagrywam dużo odcinków. Ja pierciu, ja stąd idę. Jakiś wielki Polska Pradza. Nie, Pradła się nazywa jakiś typo. Czekaj, sposojuszujmy się. Oż ty w mordę. Oj, oj, oj. Dobra, niech on se zje. Nakarmimy. Na moim Instagramie <laughs> wleciały kolejne fanarciki z ulubionych youtuberów, które właśnie rysowałam w czasie wolnym przed wakacjach. Właśnie nagrywałam tyle odcinków z tego. I jeszcze robiłam rysunki w ogóle fanatowe, bo nudziło mi się w domu, więc dlatego zaczęłam <laughs> rysować kolejny fanart, bo za dużo już fanartów nadrobiłam, a ja chciałam zrobić przerwę. Więc easy. O kuźwa. Ja stąd idę. Czekaj, czekaj, czekaj. Ucieknijmy, ucieknijmy od niego. Januszek. <laughs> Super nick. Spoks Januszek. Nie mogę karmić, bo wiecie co, bo ja trzymam kamerę w ten sposób i... Ej, spoko, spoko, soj, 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 nie zabijaj mnie, nie zabijaj mnie. Uciekaj, bo cię zje. <laughs> O, masz, masz, masz tego typa. Tylko nie do mnie. Jakiś Darek. Darek Pet się nazywa. Jakiś typo. Ej, soj, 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 spokojnie, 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 nie zabijecie, nie zabijecie, spokojnie, soj. Mamy sojusz. Czekajcie, bo kamera mi się uchwia, sorry za... O. No, żeś mnie zjadł. Jakiś mad. Dobra. W ogóle jak chcecie fanarcik, który wam chcę wam, żebym was narysował, to piszcie, a ja zobaczę, kto chce być fanatem. Wyślę wam na Gmailu i będzie łatwizna. Na Gmail wam wyślę i mam nadzieję, że się wam w ogóle... O, jakiś Wrocław. Uwielbiam Wrocław, nie byłam w Wrocławiu, może kiedyś odwiedzę. O, witam. <laughs> Widzę, że jakiś Big Wrocław. <laughs> O, soj, soj, spokojnie, nie bij mnie, nie bij mnie. Może kiedyś odwiedzę tego Wrocławia, ale nie wiem, czy chcę. Zobaczymy. W ogóle pytacie się mnie, czemu nie ma odcinka w ogóle z Skribio? Bo właśnie Skribio jeszcze nie ma odcinka w ogóle z tego, musi się to kiedyś nagrać, bo mam dużo do zrobienia. O i banana mnie zjadł. <laughs> Jakiś Wrocław, patrzcie jaki big. Big Wrocław. <laughs> Skierowane, że to jest Wrocław, <laughs> tylko nie Wrocławiu. We Wrocławiu. Oj, oj, oj. A że loading. W ogóle może jak się zloadinguje, to od razu może zapodam w ogóle so information. Tak, w ogóle na moim Facebooku, na Instagramie miałam w ogóle. O Jezu, jaki lag! A mnie zje! Mój mnie zjadł. W ogóle na moim i Facebooku, na Instagramie właśnie dopiero nagrywałam. Właśnie na Facebooku, na Instagramie właśnie dobijam dużo zdjęć ze wspomnienia. To jest zapraszam na mojego Facebooka, którego właśnie może zrobię wam jeszcze w link opisie wam zapodam jeszcze link mojego Facebooka, który możecie zobaczyć te moje zdjęcie. Wspomnienie z wakacji, naprawdę <laughs> fajne było. No i zapraszam do mojego Instagrama, którą właśnie mam dwóch Instagram, dwóch kontów mam. Potem wam zapodam, jakim jest mój Instagram. Mam nadzieję, że coś w ogóle wezmę za odcinek. W ogóle chcecie jakieś Gartic Phony, to może nagram jakiś Gartic Phone albo jakiś kolejny odcinek z Robloxa. Zobaczymy, czy się wyrobię. Mam dużo sprawy na głowie. Sprawy na głowie, że muszę nagrywać cotygodniowe odcinki i muszę w ogóle. O Jezus Maria. Się prawie zaraz mi zeżre. O nie, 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 nie. Czekajcie, bo za duże są. Uciekamy stąd. Za wielkie są. W ogóle, czy chcecie odcinek z Gartic Phone'a, to zaproszę was do znajomych na Discorda. Będziemy grali bez gadania. Tylko musimy się bardziej skupić. I włączę. A, <laughs> siema. W trybie lektora spróbujemy sobie pograć i jest git. Czy chcecie ten odcinek bez Gartic Phone'a, to pogramy razem wspólnie. O. Cześć, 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 sojusz. No i czemu malutki Polska ucieka? O, jakiś typ poleci. A, bo jakiś mój znajomy, ale nie wiem, kto to jest. Dobra. Piszcie komentarze, jak chcecie odcinek z Gartic Phone'a. Zobaczymy, czy się ponagrywamy z odcinkiem Gartic Phone, bo nie graliśmy w tą gierkę, a my spróbujemy sobie pograć. To zaproście mnie do Discorda, to od razu zapodajcie niki wasze, to od razu wam wyślę na Discorda i was zaproszę. I dam wam link w ogóle do Gartic Phone. Będziemy tam grali cotygodniowo, więc będzie easy.
Będzie Gartic Phone na tym odcinku i będzie na drugim kanale. Na głównym nagram coś bardzo imponującego. Na głównym kanale. Będzie jakieś quizy, zobaczymy, czy quizy dam radę nagrać. Nagram odcinek, bardzo odcinki z quizów, w ogóle będzie odcinek z quizu. A później obejrzymy jakieś funny momentsy. A funny momentsy może coś obejrzymy u moich znajomych, zobaczymy, jak tam u nich. I posłuchamy w ogóle jakichś remiksów, bo remiksu jeszcze nie było na odcinku. Ale ponagrywam jakieś fajne dla was na remiksy. Wrzucę to na was na wakacjach, w ogóle na wakacjach będę nagrywać. Więc na wakacjach ponagrywam dla was jakieś fajne odcinki. Gartic Phone'a możemy na wakacjach sobie pograć, więc easy. Easy po prostu, easy. Będzie na odcinku Gartic Phone na drugim kanale. Będzie super gierka, bo jeszcze nigdy w życiu nie grałam. Zaproszę was z wszystkich znajomych na gierkę. I coś chce być na odcinku, to zapraszam, <laughs> bo dużo osób pytają, że czemu nie ma Gartic Phone'a. Gartic Phone będzie. Nie grałam w życiu Gartic Phone'a, ale ponagrywamy Gartic Phone. Spokojnie, Gartic Phone będzie. Bo muszę zaprosić do wszystkich znajomych, moich znajomych z Discorda. Jak ktoś chce ze mną pograć, to zapraszam. Mam nadzieję, że Gartic Phone wam się spodoba, bo Gartic Phone. O kurde, mi za... Jakiś typo, a jakiś Polak. Mam nadzieję, że jakieś odcinki będą supi. No i cóż. Tyle z tego wam powiem w informacjach. I jeszcze w ogóle jedno. O, jakiś, o, to jest Wrocław, ja pierdziu. Jakiś wielki Wrocław. Jakiś wielki. Czekaj, spróbuję. Zostawcie mnie. Zostaw mnie jakiś animowany. A, bo sojuszujecie się. Dobra, to sojuszujcie się. Iść Wrocław. Wrocław, nie wiem, czy chce mi się odwiedzać Wrocławia, bo kurde, Wrocław jakiś wielki. Nie, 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 spokojnie, spokojnie, spokojnie. Ja się tutaj pilnuję. Nie, spokojnie, spokojnie, sojusz. Zgadujcie się, zgadujcie się tam. Ja was nie atakuję. Jestem za malutka. Uważaj, bo tam są duzi. Kurde, jaki lag. Pytacie się mnie, czemu nie ma odcinka z fanartów. Fanarty macie na Instagramie. Możecie mi wbijać na Instagram. Są dużo fanarcików. Będą już jutro kolejne posty. Mam nadzieję, że wbijecie, bo kurde, odcinki będą dokładnie w tym. O Jezus, on mnie zjadł. Dobra. Nie wiem, skończyć odcinek, czy wam jeszcze coś opowiedzieć, te, zanim skończę odcinek. Na koniec w ogóle Chciałam zapodać, o Jezu. A, że mój internet spowalnia? Ja pierdziule. Dobra. Sorki, że muszę jeszcze to włączę. Włączę to z tego, bo mnie to denerwuje. Piszcie komentarze, jakie chcecie gierki. W ogóle z moim ziomeczkiem chcemy grać się w Lola. Mam nadzieję, że w Lola coś pogramy. Ale nagram to dwa częściowo, bo troszeczkę będzie łatwiej. Mam nadzieję, że z Mateuszem ponagrywamy sobie jakieś fajne odcinki z tego. Ze Skribbl, ze szachu, bo musimy partyjkę w szachy nagrać z Mateuszem i będzie troszeczkę łatwiejszy sposób. Maroko sojusz. A, Maroko idzie tam karmić. Dobra, niech karmi się. No i będzie miał kłopoty. <laughs> O, cześć, cześć, cześć. Sojusz? Ej, nie bijcie się, nie bijcie się, bo zablokujecie się. Sojusz chcesz? Sojusz chcesz? To was sojusz. Pytacie się mnie, czemu nie ma odcinka z Robloxa. Robloxa będzie jakiś odcinek, nagram sobie i porzucam. Wiecie co? Nagram na City albo na Adopt Me. Chcecie Adopt Me albo z Jailbreaka. Zobaczymy, czy się ponagrywamy. Na Jailbreaku, bo strasznie są lagi i pójdziemy na Meep City. Zobaczycie, jakie mam skinki. Pokażę wam, jakie ubranka mam z tego. O kurde, jakiś. A. <laughs> Dobra. To co, ja chyba kończę odcinek, bo mam dużo załatwienia, także ja dziękuję serdecznie za oglądanie. Wbijajcie na mojego Instagrama, na Facebooku, może zobaczymy, czy się link uda. Także trzymajcie się, cześć, cześć, ju, ju.